Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ogólnie to chciałbym y, zrobić reklamę mojego serwera Discord y, Piotr i Przygody S M P, no bo wiadomo, będę miał własne S M P w Minecraft, ale wiadomo, y, nie wiem, czy widzieliście w ogóle, ale nie najlepiej się wczoraj czułem i dlatego właśnie y, nie było, nie robiłem jakby odcinka, na którym reklamuję serwer Piotr i Przygody S M P wczoraj, tylko był dzisiaj, no bo wczoraj się nie najlepiej czułem i przed chwilą sobie stworzyłem ten serwer i mam ogólnie Piotr i Przygody S M P. Jestem zbyt małym twórcą, aby umieszczać linki do, do Discorda w opisie filmu. Tak mi wyskakuje, gdy próbuję. Tak YouTube, nie jestem małym twórcą. W sumie to jestem, w każdym, ale możecie to zmienić, klikając suba. W każdym razie e, ogólnie to, że aby dołączyć na serwer Piotr i Przygody S M P e, i jesteście pewni, że będziecie grali na moim, na moim S M P w Minecraft, e, no to, no to e, jakby ja, e, dodajcie mnie e, na priwa. O tak, to jest świetny pomysł. Dodajcie mnie na priwa. Zaraz tutaj pewnie będzie napisane. Tylko nie wiem, czy ja to dobrze napisałem. Tak, dobrze napisałem. I musicie dodać mnie na priwa na Discordzie i ja wam wyślę wtedy link do, link do mojego serwera Discord. Tutaj macie mój, mój nick Piotr i Przygody podłoga zero cztery siedem pięć dziewięć. Wszystko dokładnie tak, jak jest tutaj, bo ja zapamiętałem akurat. Więc dodajcie, dodawajcie mnie po niku. No i ja wam wyślę po prostu, dołączajcie na Piotr i Przygody S M P. Aktualnie kanały tekstowe to pisanko oraz pomysły na odcinki, a kanały głosowe to ogólne oraz gadanie podczas gry. Pewnie, jak, pewnie po jakimś czasie wrzucę więcej kanałów, ale co, no na razie nie ma co się rozkręcać, tak, yy, tak naprawdę jestem jeszcze jedyny na tym serwerze. No więc co, no więc po prostu dołączajcie, dodawajcie mnie na privie. No i nie zapomnijcie dać łapki w górę, bo mnie to bardzo motywuje, a was nic nie kosztuje. No więc co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.